Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować, w jaki sposób możemy sobie edytować. Jest to jedna z możliwości dla edycji istniejącego już zlecenia, jeśli chodzi o ilość do realizacji dla produktu głównego w zleceniu. Jak wejdziemy sobie na ekran zleceń i w tym momencie wybierzemy sobie dowolne zlecenie produkcyjne, które już mamy w realizacji. Jeżeli chcemy zwiększyć ilość do wyprodukowania w tym konkretnym zleceniu, możemy skorzystać z menu podręcznego na wysokości wydziału, do którego przypisany jest produkt główny ze zlecenia. Wystarczy prawym przyciskiem myszy wybrać Zmień ilość do produkcji. Pojawi się nam takie okienko, w którym będziemy mieli informację o tym, o numerze zlecenia, kodzie produktu, nazwie produktu oraz ilości do produkcji, którą mamy założoną w tym naszym zleceniu ilości planowanej. Tak jak tutaj widzimy, jeżeli w tym miejscu zwiększymy sobie ilość i zapiszemy, Mozart przetworzy sobie tą informację. Proszę zwrócić uwagę, że w tym miejscu mamy już zwiększoną ilość na cztery i w związku z tym zawsze należy pamiętać o powtórzeniu właściwego bilansowania. Zawsze Mozart też podpyta o kwestię usuwania istniejących rezerwacji. Powtarzanie bilansowania daje nam taki efekt, że usuwamy rezerwacje, które zostały wykonane wcześniej i tworzymy nowe w przeliczeniu na stan obecny dla zlecenia. Jeżeli mamy wystarczającą ilość materiałów do zrealizowania zlecenia, będziemy mieli zbilansowane poprawnie. Jeżeli zlecenie jest wybrakowane, czyli mamy tutaj na stanach magazynowych mamy braki do zrealizowania, wtedy pojawi nam się informacja, że nie mamy wystarczającej ilości materiałów. Jednocześnie zlecenie oznaczy się jako niezrealiz-, zbilansowanie oznaczy się jako niezrealizowane, czyli zabraknie nam tej literki Z i wtedy możemy sobie podejrzeć stan dla takiego zlecenia, na przykład poleceniem materiały. Jeżeli zaznaczymy sobie tylko braki, pojawi nam się informacja o tym, jakich pozycji brakuje nam do realizacji tego zlecenia. Akurat w tym konkretnym, które wybrałam, mamy informację, że potrzebujemy dwudziestu sztuk pozycji, jakim jest black oraz czterech dla pomadki. I tutaj mamy informację o tym, co jest wydane, jakie są rezerwacje, co pozostało i jakie mamy braki. Czyli to jest taka suma braków dla tego zlecenia po uwzględnieniu innych rezerwacji, innych zleceń, które są już procesowane. W sytuacji, gdy mamy już, możemy sobie zawsze, możemy zwiększyć sobie te ilości do produkcji w taki sposób, możemy edytować składniki, które, składniki, które <clears throat> mamy w wykorzystaniu do konkretnego zlecenia, czy to przed jego zaraportowaniem, czy po zaraportowaniu. Jeżeli chcemy wykazać inne zużycie po zaraportowaniu zlecenia, możemy to wykazać w liście surowców. Mamy taką możliwość w momencie raportowania. Zawsze w pierwszym kroku przydzielamy pracownika, możemy wydrukować zlecenie i w momencie raportu zawsze będziemy mieli tutaj aktywną tą listę surowców. Lista surowców daje nam możliwość wykazania innych ilości do zużycia, które zostały zużyte w tym zleceniu. Możemy też dodać materiały, które zostały zużyte, jeżeli są inne niż te określone pierwotnie w strukturze produktu. Możemy sobie z tego miejsca usuwać i edytować pozycje, które tu mamy. Możemy sobie podejrzeć stany dla konkretnych pozycji. Więc to jest opcja również, którą, za pomocą której możemy edytować składniki w zleceniu. W momencie zaraportowania Mozart generuje rozchód i przychód, tak by móc rozkodować odpowiednio materiały, które zostały przez nas, czy to wykazane ręcznie w ilościach innych niż zakłada pierwotnie struktura, czy niezmiennie pobierając ją ze struktury produktu. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.